Diana and Roma. Family.
Cześć, cześć, cześć!
<laughs>
Cześć! Wow! Zbierzmy składniki na ciasto.
No dalej!
Jej! Jedziemy!
Czu-czu!
Juhu!
<laughs> Witamy na stacji jajek.
O, fajnie!
Cześć!
Potrzebujemy jajek na ciasto.
Jeśli nakarmicie kurę, da wam kilka jajek.
Kury uwielbiają nasiona.
Yeah!
Mmm.
<laughs> Super! Dziękuję!
Dobra robota! Teraz możemy wziąć jajka.
No dalej!
Tak!
Pomarańczowe, zielone, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Fioletowe. Jej!
Ko, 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 ko.
Teraz mamy jajka do naszego ciasta. Jedziemy dalej.
No dalej, jedziemy. Papa!
<laughs> To jest stacja z mlekiem.
Cześć! <laughs> Cześć!
Wow!
Wow!
Koń.
Niam, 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 niam.
Owca. Krowa.
Cześć! Cześć! Szukamy mleka. Oczywiście, możecie wziąć tyle, ile chcecie. Jej!
Niam, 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 niam.
Oliver, wlejmy mleko do puszek.
Tak.
No dalej.
Mleko.
Mniam. Gotowe. Mamy tyle mleka. Dziękujemy, krowo. Nie ma za co.
<laughs> Do widzenia!
<laughs>
Jak pięknie.
Aha.
Witamy na stacji z czekoladą.
Wow.
Wow! Wszystko wygląda tu tak pysznie. Zapraszam. Jej!
Czekolada.
Niam, niam.
Kakao.
Niam, niam. Oliver, patrz! To czekolada.
Wow.
Weźmy trochę do naszego ciasta. No dalej. 1.
2,
La, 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 la.
3.
Tadam! Myślę, że tyle wystarczy do naszego ciasta.
Jej!
Dziękujemy.
Do zobaczenia wkrótce. Cześć! <laughs> Jesteśmy na stacji z orzechami. Cześć!
Cześć.
Fajnie! Orzechy!
Pychota!
Dokładnie to, czego potrzebujemy. Niespodzianka!
Jej!
Dalej, Oliver, no dalej.
1, 2, 3, 4,
10! Wow! Coś jest w środku.
Co?
Ha? Ha, ha, ha. Wow!
O!
Ale duży. Dziękujemy. Nie ma za co. Zebraliśmy wszystkie składniki. Jej! Jedziemy!
Czu-czu!
Do widzenia! Spójrzcie, jakie zrobiliśmy pyszne ciasto. Jej! Czas na lunch.
Yeah!
<laughs> Sok jabłkowy. Mniam, mniam.
Super!
Pa, pa!
Pa, pa! Flesza, am, am! To! Mniam, mniam, mniam. Flesza, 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 flesza? Flesza? Nie. Flesza? Nie ma fleszy.
<laughs> Oliver, co się stało?
<laughs> Flesza.
<gasps> Flesza zaginęła.
Nie ma fleszy.
O nie! Znajdźmy ją! Tak! Chodźmy! <gasps> Wiem! Koty uwielbiają wstążki.
Mhm.
Świetny pomysł. Zróbmy labirynt ze wstążek dla Fleszy. Aha. Chodźmy! Tak! Wow!
Gotowe.
<laughs> Cześć! <gasps> Ktoś jest w środku. Może to Flesza?
Cześć!
Adam, to ty!
O tak.
Wow!
<laughs> Super!
Cześć!
Wynoszę się stąd.
Bam, bam, bam! O! Musimy znaleźć inny sposób na złapanie Fleszy. Włóczka! Jej! Świetny pomysł! Koty ją uwielbiają! Jej! <laughs> Flesza, Flesza! Gdzie jest Flesza?
Cześć!
O, cześć!
Niebieska?
Jej!
Ta jest różowa.
Utknąłem. Ups, pomożemy ci.
Jej! Fleszy tu nie ma. Wymyślmy inny sposób. Okej! To nie działa. Spróbujmy ją złapać w tunelu. Jej! Juhu! Fajnie!
Fajnie. To zabawki dla kota.
Wow! Chłopcy, schowajmy się. Okej, mamusiu. O? O! Flesza? No dalej, dalej. A? <laughs> Cześć!
<laughs> Cześć!
To znowu Adam.
O tak!
Gdzie jest Flesza? Sprawdźmy inne miejsce. Tak! Koty kochają pudełka.
Yeah!
O, tak! Zbudujmy dom dla Fleszy. No dalej!
Wow!
Wow! Wygląda super! Malujmy! <laughs> La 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 la.
Chcę różowy.
Zrobione! Dom jest gotowy. Tak! Schowajmy się, żeby Flesza się nie przestraszyła. Tak! A? <gasps> Flesza!
Jej!
Aha!
Cześć!
<laughs> Znowu Adam. <laughs> Potrzebujemy innego planu na znalezienie Fleszy. Mhm.
Cześć! Co macie takie miny?
Flesza zniknęła. Mhm.
Tutaj jest.
Miau.
Byliśmy w salonie grumerskim.
Miau. O, Flesza!
Yeah!
Wow!
<laughs> Miau!
Miau.
A?